Cześć, stosunkowo ładna pogoda dzisiaj. Jakieś tam drobne prace na działce. Tesan, Bułgar niestety spłonął, to znaczy włosie samo. Mam nadzieję, że samej palmie nic nie będzie. Film nagrywam ku przestrodze, nie był planowany, ale jak już się stało, to dobrze też o tym wspomnieć. Chyba tutaj są jakieś poparzenia na liściach. Mam nadzieję, że powierzchowne. Oj, tu trochę więcej coś. Teraz to wychodzi dopiero. Minęła jakaś godzina może. A jak się to stało? Ano tak, że wyrosło mi tu trochę chwastów. A najwięcej takiej koniczynki. Nie pamiętam nazwy. Wziąłem taki palnik do grilla, co mam. I wypalałem to tak po trochu. I gdzieś tutaj któreś włosie wystawało. Niestety żar dotknął tego włosia i poszło w sekundę. To się paliło lepiej niż wata chyba. Na szczęście blisko miałem wąż z wodą, polałem. Choć to by chyba samo zgasło. No ale u góry mogła być nagła, stosunkowo wysoka temperatura. I chyba była, bo coś tutaj się dzieje. No nic, głupota. Ale film ku przestrodze. Tyle. Cześć, uważajcie na swoje palmy. Szczególnie jeśli grillujecie gdzieś w pobliżu. Trochę śmierdzi spalenizną.